Słuchajcie, przed chwileczką wrzuciłem dla Was dwa shorty, jak dbam o swoje akwarium i dostałem już komentarze od widzów. Nygus, zasadź prawdziwe roślinki. Słuchajcie, kiedyś bawiłem się w prawdziwe roślinki. Był zawsze z nimi problem, albo gniły, albo rybki je wykopywały. Z roślinkami żywymi możesz też przynieść do akwarium różne bakterie, zarazki, drobnoustroje. Musisz dbać o ilość światła. Za dużo, niedobrze, pojawią ci się glony w akwarium. Za mało, będą roślinki ci gniły. Dlatego zdecydowałem już kilka lat temu, że jeżeli będę miał akwarium, wolę włożyć sobie roślinki sztuczne, które zawsze mogę wziąć pod kran, wypłukać. Rybki ich nie obżerają, nie wykopują. Można je przemyć, sparzyć, z powrotem włożyć, w każdej chwili przesadzić. Naprawdę jest o wiele mniej pracy i kłopotów z takimi roślinkami. No i też ktoś mi tutaj, Sławek chyba, napisał w komentarzu: nie lej wody prosto z kranu. Od lat tak robię, zawsze tak robiłem. Nigdy nie czekałem 3-4 dni, aż woda się odstoi. Tak jak wam wspominałem, podmieniam połowę wody, czyli połowę zostawiam starej, a połowę dolewam nowej. Najważniejsze, żeby temperatura mniej więcej, słuchajcie, wody była podobna. Żebyście za gorącej albo za zimnej nie dolali, żeby rybki nie dostały żadnego szoku. Od lat tak robię, nic się nie dzieje. Kiedy zakładałem akwarium, zalałem akwarium wodą, bez rybek. Postało chyba 4-5 dni. Wpuściłem rybki. Niektórzy też mi pisali, że jesteś Nygus, sadysta jesteś, zamordujesz to rybki, woda powinna stać nie wiadomo ile czasu. Słuchajcie, wpuściłem pełno rybek od razu i nic się nie zadziało. Także zabobony troszeczkę.